Cześć, tato.
Tak. Nie, nie, będziemy o tym rozmawiać. Tak. Tak, nie, tak to nie może być. Nie było tych próbek więcej tutaj? Nie, no słucham cię, proszę mów. No mów, śmiało.
Co masz w kieszeni? Nic!
Przepraszam.
Niepojęte. Nie mam już dla ciebie siły, dziewczyno. Nie wiesz, że za kradzież grozi więzienie? Wynoś się stąd. I żebym cię tutaj już nigdy więcej nie widziała.
Ej, co robisz?
Przepraszam, ja...
Dawaj do środka. Tutaj trochę przypał. Serio.
Macie tu jeszcze więcej krasnali?
No pewnie. Biznes is biznes. Dlaczego ci potrzeba? Klasyka? Czy coś specjalnego?
Ja tylko oglądam.
Oglądasz?
Zawsze chciałam takiego mieć. Ale mama się nie zgodziła.
Czekaj, skąd się od nas dowiedziałaś?
Akurat przechodziłam i zobaczyłam. Nie potrzebujecie kogoś do pomocy? Umiem dobrze kolorować. Mogę z tobą malować krasnale. Mam wolne popołudnia.
Darek?
Chcesz u nas pracować?
Tak, lubię malować.
A co za to chcesz?
Cukierki.
Możesz zacząć od jutra?
Darek!
Tak, od jutra super.
Kto to był? No co? Coś mi ominęło?
No wiem. Wiem. Wiem, ale jakoś to załatwimy. Nie chcę, żeby było tak jak ostatnio. Nie. Nie, nie będę gadała z jakąś babą o naszych problemach. Naszych problemach, bo to nie są moje problemy, są twoje problemy i moje, są nasze problemy, okej? Nie, to nie jest... Nie, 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 to nie jest ten sposób. Nie, nie ma takiej opcji. Ty wiesz swoje, ja wiem swoje. Nie.
Dobra, yy, wbijaj, oni ci powiedzą, o co chodzi, ja zaraz wracam.
Czy ty w ogóle uważasz mnie za kobietę jeszcze? Czy w ogóle ci się chociaż trochę podobam? Przestań. Pytam całkiem poważnie. Nie. Nie będę tego słuchać. Czy chociaż trochę ci się podobam? Pogadamy w domu. Zaczekasz w domu. Możesz poczekać. Możesz poczekać. Jedź śmiało. Jedź sobie. Dobrze, pogadamy o tym w domu. Nie przejmuj się mną. Jedź.
Jak ci idzie?
Fajnie. Coraz lepiej.
Dobrze.
Jesteś smutny?
Nie, jest okej. Tylko myślami jestem trochę w, w innym miejscu.
Gdzie? No gdzie?
Serio chcesz wiedzieć?
Tak, chcę.
Okej. Kiedy się stresuję, przenoszę się w miejsce, gdzie jestem kimś innym. Kimś normalnym. Bez problemów, bez odpowiedzialności. Mam tam dom. Bez krasnali. Zwykły dom jak inni. I czuję w nim spokój.
Bez krasnali?
Absolutnie. Bez krasnali.
A to nie one sprawiają, że jesteś wyjątkowy.
Nie ma ludzi wyjątkowych. Wszyscy jesteśmy tacy sami. Tylko robimy inne rzeczy, ale w środku jesteśmy identyczni.
Ja czasem czuję się wyjątkowa. Chociaż częściej czuję się dziwna.
Spoko, ja też jestem dziwny. Dobra. Wracam do pracy. Jak będziesz wychodzić, weź sobie cukierki. Zakupiłem.
Najpierw musi pani otworzyć opakowanie i wszystko wyjąć. Później pierwszy krok. Umieścić probówkę w specjalnym otworze znajdującym się z tyłu opakowania.
Przepraszam, że to mówię, ale jesteś kompletnie żałosny. Myślisz tylko o sobie, o tej swojej nowej koleżaneczce. Przypomnisz mi jej imię? Nie krzycz na mnie, jestem w pracy.
Potem wlać cały roztwór buforowy.
A, a czy mogłaby mi pani jeszcze raz przeczytać ten fragmencik o skutkach ubocznych?
Tak, oczywiście. E, ból gardła, czkawka, drgawki, wymioty, zator żylny, udar mózgu i śmierć.
Uważajcie na nie w samochodzie.
Wiadomo, zabezpieczyłyśmy tyły.
Dobra, wychodzimy.
Za tydzień wpadniemy po więcej. A może jakaś zniżka dla takich?
Co będę powiedzieć?
Dobra, mnie zaczyna. Do następnego.
Siema.
Nie. Nie odejdziesz. Nie. Nie ma mowy. Nie ma mowy, rozumiesz? Nie. Nie, przestań, przestań ty do mnie. Nie słyszę, w ogóle nie będę cię słuchać teraz. Przestań do mnie mówić w ten sposób. Nie mów do mnie. Nie. Nie mów do mnie takich rzeczy. Nie, nie dam ci rozwodu.
Darek.
To jest przesada. Młoda kręci się po naszym domu, chodzi cały czas koło pracowni.
Serio, wyluzujcie. Nie ma się czym martwić.
Dobra, zrób co chcesz.
Nie no, przestań. Młoda jest w porządku. Trochę odklejona, ale w porządku.
Darek!
Rorata. Ciszej. M K? Co ty tu robisz? Drzwi były otwarte? Jest tu ktoś z tobą?
Nie, tylko ja i krasnale.
Ale jak ty tu w ogóle weszłaś?
Chciałam pomóc z malowaniem, ale drzwi były zamknięte, więc sobie poradziłam. Tata mnie nauczył.
Upadłaś na głowę? Nie możesz tak po prostu wchodzić do cudzego domu! To nienormalne i nielegalne!
Nic się złego nie stało.
Wszyscy mi mówili, że będą z tobą problemy. Ale ja ich nie słuchałem. Bo było mi ciebie żal. Trzeba było cię od razu przepędzić z ogrodu. Jesteś chora!
Czemu tak do mnie mówisz? Co to jest?
Nie interesuj się.
Co tu się dzieje? Co to ma być?
Gówno się tu dzieje! Życie się dzieje, ja pierdolę!
Ty jesteś zły!
Ja jestem zły? Te krasnale opłacają twój hajs, twoją pensję, kurwa!
Jesteś zły!
Ogarnij się!
Okłamałeś mnie!
Ogarnij się, jesteś głupia! Wypierdalaj! Wypierdalaj! No już!